Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was wszystkich do spędzenia kilku chwil nad dzisiejszym tekstem Ewangelii Świętego Marka, rozdział trzeci. Każdorazowa lektura Słowa Bożego jest swoistego rodzaju tchnieniem ducha na tych wszystkich, którzy ją czytają, dlatego że Słowo Boże, jak do, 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 dokładnie wiemy, jest natchnione, natchnione mocą Ducha Świętego. Ilekroć więc czytamy i rozważamy Słowo Boże, przybliżamy się czy otwieramy nasze serca właśnie na działanie Ducha Świętego w naszym umyśle, w sercu, w naszej również woli, która nas prowadzi do podejmowania dobrych czynów. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam jeden z elementów doświadczenia Boga we własnym życiu, oparty na decyzjach woli. To jest jedna z klasycznych prawd dotyczących chrześcijaństwa, że wyrażanie miłości do Boga polega nie tyle na uczuciach, chociaż one są jak najbardziej potrzebne i są elementem ludzkiej duchowości, ale podstawowym kryterium czynienia woli, czynienia, dążenia do zjednoczenia z Bogiem jest spełnienie Jego woli. Na czym to polega? Otóż dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam Jezusa, który otoczony jest gronem uczniów, którzy siedzą, czy stoją wokół, raczej siedzą wokół Niego, jak to zwykle w starożytności bywało, że nauczyciel gdzieś tam też siedzi albo stoi u jego stóp. Gromadzą się uczniowie, słuchają tego, co nauczyciel ich uczy. Wtedy przychodzi do Chrystusa jego matka i jego bracia i donoszą mu o tym, że oto twoja matka, twoi bracia chcą się z tobą widzieć. I wtedy Chrystus zadaje pytanie retoryczne, na które sam sobie daje odpowiedź. Któż jest moją matką i któż jest moimi braćmi? Otóż wskazując na tych, którzy wokół Niego siedzą, mówi: ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je, są moją matką, moimi braćmi. I rzeczywiście, kto pełni, dalej mówi Chrystus, wolę Ojca mojego, ten mi jest właśnie matką, ojcem i braćmi. Moi drodzy, Pełnienie woli Boga jest podstawą zbawienia i podstawą zarazem do poznania samego Boga. Pełnienie woli Boga rozpoczyna się od najprostszego aktu woli, którym wyznaję, że Bóg jest, że Bóg jest Stwórcą, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem i że Duch Święty prowadzi dzieło Syna w czasie aż po dzień dzisiejszy. Wyznanie Boga w Trójcy Świętej Jedynego. To jest podstawowy akt woli, który jest niczym innym jak również pełnieniem woli Ojca. Pełnieniem woli Ojca, która polega na zbawieniu, dążeniu do, do zbawienia człowieka. Święty Jan wyraźnie mówi o tym, tak bowiem Bóg umiłował świat, ale że Syna swojego jednorodzonego dał, ażeby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Więc wiara w Jezusa Chrystusa jest dziełem Bożym, jest czynem, który zapewnia nam tutaj na ziemi świętość, czystość sumienia i zarazem wytrwanie w dobrym, bo przecież nie własną siłą człowiek zwycięża zło, pokusy do zła, lecz zawsze, lecz zawsze zwycięża mocą Bogą, Bożą otrzymaną przez, na modlitwie i również przez uczestnictwo w świętych sakramentach. Ponieważ dzisiaj wspominamy też w liturgii świętego Tomasza z Akwinu, średniowiecznego dominikanina, który postawił, można by powiedzieć, wiarę chrześcijańską, katolicką na gruncie filozofii. Chciałbym tu przytoczyć jedno wydarzenie z jego życia, na pół legendarne, ale chyba też faktyczne, że wiemy, że święty Tomasz jako młody chłopiec został oddany na wykształcenie do klasztoru benedyktyńskiego na Monte Cassino i później jego zamożna i też szlachecka rodzina chciała, żeby Tomasz pozostał w tym klasztorze nadal i żeby został jego opatem, co w ówczesnych czasach wiązało się też oczywiście z dużymi przychodami materialnymi. Jednak Tomasz, poznawszy Dominikanów, nowe zgromadzenie, które powstaje w trzynastym wieku właśnie, jest to zgromadzenie ubogich zakonników o charakterze żebraczym. Zdecyduje się, decyduje się wstąpić do tego zgromadzenia i Niestety jego rodzina się przeciwstawia tej decyzji, rozczarowana wręcz, że Tomasz chce zostać zwykłym żebrzącym dominikaninem, zakonnikiem. I co robią? Zamykają go w więzieniu w Roccasecca, w miejscowości, skąd pochodził. I Tomasz przez praktycznie cały rok przebywa w tym więzieniu, szykanowany niekiedy przez swoich braci, a jednak przez cały rok nie zmienia swojej, swojego zdania, jeżeli chodzi o wstąpienie do, czy właściwie kontynuację, już właściwie był dominikaninem, kontynuację swojego powołania dominikańskiego. No i w końcu dzięki przychylności swoich sióstr z tego więzienia ucieka. Oczywiście to nie jest kwestia może adekwatna do życia każdego z nas, kiedy żyjemy w świecie, w rodzinach i tak dalej, ale pokazuje jedną rzecz. Pokazuje siłę sumienia. Siłę sumienia. Jeżeli Tomasz był przekonany, że jego drogą powołania jest życie w ubogim zgromadzeniu dominikańskim i to jest jego droga do świętości, i doszedłszy do tego przekonania, nie zmienia swojego zdania, pomimo tak drastycznego nacisku ze strony swojej rodziny, która wręcz go więzi w konkretnym, rzeczywistym więzieniu. To jest oczywiście przykład takich przykładów więźniów sumienia, moi drodzy, jest dużo. Również dzisiaj w krajach, których nazywamy rozwiniętych, czy to europejskich, czy za oceanem. Otóż były przypadki więźniów sumienia. Słynna Mary, Mary Wagner z, z Kanady, która przychodziła pod kliniki aborcyjne i rozdawała kobietom idącym zabić swoje dzieci czerwone róże, namawiając je, żeby odstąpiły od tego tragicznego aktu. Mary siedziała kilka razy w więzieniu, jest rzeczywistym więźniem sumienia. Ale moi drodzy, jeżeli nie pozostaniemy wierni prawdzie o Bogu i o człowieku, to jak będziemy mogli sobie patrzeć w twarz już na tej ziemi, a później już dopiero stając przed Bożym Sądem? Dlatego zasada, o której mówi Chrystus, jest podstawowa w wyznawaniu wiary. Kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten jest matką, bratem i siostrą. Pamiętajmy o tym, kiedy oceniamy nasze codzienne postępowanie w świetle Ewangelii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.